Trenerze, jakby pan mógł na początek swoją opinię na temat tego przełożonego spotkania do Gorzowa wyrazić, jak pan to ocenia i czy to może pomóc drużynie w odbudowie po meczu z Falubazem?
Witam Państwa. Trudno odpowiedzieć na to pytanie, nie ma. To jest wróżenie z fusów, mecz przełożony, trzeba zostawić to wszystko w tyle, nie możemy się koncentrować, przynajmniej ja i zawodnicy, na tym, co było, dlaczego nie było, czy mogło być, to już jest historia, to się rozgrywało gdzieś tam na przykład gabinetów prezesów i tak dalej. Cóż, no, jedziemy w tym meczu. Zamieniony jest termin, jeżeli chodzi o gospodarza. Można gdybać, czy to dobrze, czy źle. Patrząc przez pryzmat ostatniego meczu, gdzie zaczęliśmy bardzo dobrze, a skończyliśmy bardzo źle, nie było czasu na to, żeby przepracować ten okres tak, jakby bym chciał. Choćby z tego względu, że jest już nabór rozgrywek innych. Kalendarz jest taki, jaki jest. Jest Liga Szwedzka, dzisiaj jest Liga Duńska, później znowu Liga Szwedzka. Także no, praktycznie mówiąc, to postaramy się jakoś to poukładać tak treningowo, że ci, co mogą, to trenują, ci, co nie, to podejdą z marszu. <clears throat>
Jak będą wyglądały te przygotowania do tego spotkania, jeżeli chodzi o treningi i też starty zawodników?
No tak jak powiedziałem, dzisiaj jest Liga Szwedzka, gdzie startuje dwójka naszych zawodników. Dzisiaj jest też trening, gdzie uczestniczy, jeżeli chodzi o skład ligowy, tu Rafał Karczmarz i Bartek Zmarzlik i Szymon Woźniak. Krzysztof Kasprzak też dzisiaj w Lidze Szwedzkiej. W środę jest Liga Duńska, to wiadomo, nasi Duńczycy startują. Mateusz Bartkowiak został powołany na dzisiejszy test toru na Stadionie Narodowym przed pierwszym Grand Prix. W czwartek znowuż jest Liga Szwedzka, gdzie się spotykają drużyny Bartka, Szymona z drużyną Krzysztofa Kasprzaka. Jeżeli pogoda pozwoli, Duńczycy odbędą trening w czwartek. <clears throat>
W ekipie z Wrocławia prawdopodobnie zabraknie Macieja Janowskiego, ale chyba nie możemy powiedzieć, że to spotkanie będzie łatwe. Jak pan ocenia to skład drużyny z Wrocławia i kto może być najmocniejszym punktem ekipy gości na naszym torze?
Oceniając siłę Wrocławia, to uważam, że moje zdanie, oni na sile nie stracili. Może na pewności mogą stracić, bo sami widzieliśmy Milik, który nie miał z tyłu głowy nic, że musi, jak pojechał w Speedway All Nation w Landshut, także to jest zawodnik obdarzony o dużym potencjale i znamy jego możliwości.
Wróżenie z fusów takie, a co by było gdyby, czyli brak Maćka Janowskiego, to nigdy nie budowałem siły naszego zespołu na czyjejś biedzie. Tak samo jak my w ubiegłym roku mieliśmy 6 spotkań bez Martyna, później następne spotkania bez Szymona i też trzeba było sobie dawać radę, także myślę, że tu musimy się koncentrować na sile naszego zespołu, na atutach, które mamy, a wiadomo, że skład jest tak w tym roku zbudowany, że jeżeli trzech naszych liderów krajowych, czyli Bartek, Szymon i Krzychu, pojadą na poziomie takim, jak od niego oczekujemy, od nich oczekujemy sami od niego, plus nasi młodzieżowcy dorzucą to, co już potrafili bez zbędnego obciążenia, bo już Rafał potrafi, że wygrywać z najlepszymi, ale tu nie chciałbym, żeby on był tym, który, a było tak już w tym sezonie, że ratowano nam pewną część ciała, także tylko wypada się cieszyć. No dorzucą Duńczycy, to myślę, że powinno być nieźle. A to są tylko takie dywagacje, tak samo z drugiej strony, jeśli chodzi o Wrocławian, też wiedzą, że mają potencjał, doskonale w dyspozycji jest Tai Woffinden, także Max Drabik zasygnalizował wysoki poziom. Myślę, że Liszka czy młodzieżowcy to też są taki tego typu, jak nasz Bartkowiak, potrafią wyskoczyć i ni stąd, ni zowąd wygrać bieg. Nie mówiąc o potencjale Frike czy Gleba Czugunowa, a także na objawienie ubiegłego roku Jamróg, no też pali się żądzą pokazania, że właśnie ta Ekstraliga go nie przerosła.
Znamy już awizowany skład z Wrocławia. Czy trener może zdradzić, czy w naszym składzie są jakieś zmiany, ewentualnie
Jeszcze miałem okazję tak zobaczyć w drodze, dopiero usłyszałem, jaki jest skład, także na spokojnie przeanalizujemy to, co jest, ale ja mówię, no, musimy patrzeć na potencjał, który mamy i mecze, które jechaliśmy do tej pory, czy będzie jakieś zmiany, zobaczymy. Nie umiem teraz powiedzieć na gorąco.
jakieś pytania z Państwa strony? Jeśli tak, to proszę do mikrofonu.
Panie trenerze, dwa słowa o Grand Prix. Kto ma w tym Grand Prix największe szanse? Jak na tym tle widzi pan szansę Bartka Zmarzlika już w Warszawie? No i nie w ogóle w całym cyklu.
Wie pan, co ja mogę powiedzieć? No, to mogą być to moje pobożne życzenia. Widzę Bartka na najwyższym stopniu podium w Grand Prix w pozostałych turniejach, tak by się chciało, ale życie wiadomo, jakie jest. Tu jest wielu zawodników, którzy w ubiegłym sezonie i w tym sezonie już mają poziom ustabilizowany i można tutaj wyliczać, począwszy od Tai Woffindena, skończywszy na Leonie Madsenie, który debiutuje w cyklu Grand Prix, poprzez naszych zawodników, Kołodzieja czy Artioma Łaguta i tak można Lindgrena i można wyliczać, wyliczać. Niemniej to jest turniej, który będzie no, pewnie rządził się swoimi prawami na torze jednodniowym. Nie wszyscy będą mieli okazję uczestniczyć w tym treningu, gdzie jest nowa formuła, że numery też są bardzo ważne, ale to trzeba przewidzieć, jak Olsen też zadziała z tym torem, bo widzieliśmy, różne były jego działania, bronował zewnętrzną, także nie zawsze te numery wewnętrzne są dobre w pierwszej fazie. Wszystko po to, żeby było widowisko atrakcyjne, nie zawsze to tak wychodziło, także to są dużo, dużo znaków zapytania i trudno mi odpowiedzieć jednoznacznie. Serce podpowiada, że jesteśmy wszyscy za Bartkiem. Też fajnie, że Rafał, tu obok mnie siedzący, nasz junior dostał szansę bycia rezerwowym w tym turnieju. Jak wiemy, że te numery przypadają najlepszym naszym młodzieżowcom. Teraz nominacja bo się odbył srebrny kask do eliminacji Mistrzostw Świata. Także no, to są pozytywy, które no, też nakładają obowiązki. Ale dochodząc do tego pytania, naprawdę <laughs> nie umiem odpowiedzieć. Czasami ktoś z boku stojący może lepiej coś widzi i zauważa. Myślę, że w tej czołówce za wiele się nie zmieni, a choć są zawodnicy, którzy tej mogą troszeczkę zamieszać w tym gronie, zwłaszcza ci nowi, którzy doszli do tego cyklu.
Panie trenerze, sprawdzałem prognozy pogody <clears throat> na czwartek i piątek. W czwartek ma w Gorzowie padać cały dzień. We Wrocławiu już mecz odwołali, a w Gorzowie jak to wygląda? Czy zdąży pan ten tor przygotować, jeśli cały czwartek będzie lało?
Tu będzie tor przygotowany na opady, tak jak mówi regulamin Ekstraligi, że trzeba tor przygotować na taką ilość wody, żeby przyjął. A jak się on będzie zachowywał po tych upałach, jakie opady, opady opadowi nieróżne, nawierzchnia nawierzchni nierówna, różnie to przyjmuje, trudno mi powiedzieć. Na pewno będziemy starać się przygotować tak ten tor, żeby zawody się odbyły. A co będzie za atutem toru? Tego nikt nie wie.
Rafał, jakbyś mógł podsumować te twoje występy ligowe dotychczas, jak jesteś, jak je oceniasz i czy dużo brakuje, żebyś był zadowolony w pełni, w 100%?
Dzień dobry wszystkim. Moje występy, no jak widać po wynikach, no wygląda to znacznie lepiej jak w zeszłym roku. Staram się, przygotowałem się do sezonu najlepiej jak mogłem i również staram się na to, że te każde cenne punkty dla drużyny dokładać, więc z meczu na mecz staram się jak i sprzętowo i fizycznie być gotowym w 100%, więc jeśli to nawet widać po wynikach, więc no staram się na treningach też każdy sprzęt przetestować, co mam, więc do meczu jestem w 100% przygotowany i No jak widać po wynikach.
Przed sezonem dużo się mówiło o zmianach w twoim teamie, nie ma już Marka Hućko, nastąpiły zmiany, czy już jakbyś mógł ocenić sytuację na tą chwilę, czy wszystko jest poukładane tak, jakbyś tego chciał?
No na początku roku sporo się działo w moim teamie, więc to nie było dla mnie lekki okres, więc no Marek jak się zachował, tak się zachował, chcę to zostawić bez komentarza. Mam teraz mechanika z Rzeszowa, Oskara Romanowskiego, pracował wcześniej u Nika Morrisa. Chłopak młody, bardzo dobrze się spisuje, jestem bardzo zadowolony z niego, więc współpraca z nim naprawdę super. Nie mam żadnych zastrzeżeń i myślę, że ta współpraca pozostanie na długo.
Jak będą wyglądały twoje przygotowania do tego spotkania?
Do piątku na pewno dzisiaj będę trenował i myślę, że to na tym się zakończy, bo po meczu mam od razu Grand Prix w sobotę, gdzie muszę na pewno poszykować sprzęt wszystki, jaki mam, żeby po meczu jak skończę, to zapakować kolejne motory, żeby po nocach po prostu nie szykować tego, tylko żeby już mieć wcześniej gotowe, tylko spakować busa i wyruszyć w drogę.
W ekipie z Wrocławia jest jeden z najlepszych juniorów w PGE Ekstralidze, czyli Maksym Drabik. Jak podchodzisz do tego pojedynku z Maksymem, czy raczej skupiasz się na sobie i nieważne z kim startujesz spod taśmy?
No ja nie lekceważę żadnego zawodnika, więc skupiam się na sobie w 100%, żeby do każdego biegu zresztą, żeby wygrać bieg i nie patrzę, z kim jadę, czy ktoś jest najlepszy, czy ktoś jest gorszy, no nie można lekceważyć, trzeba być skupionym, no jak na starcie i na trasie.
Jakieś pytania do Rafała? Jeśli tak, prosimy do mikrofonu.
Rafał, jak już wspomniałeś, w sobotę Grand Prix, będziesz tam rezerwowym. Jak odbierasz bycie zawodnikiem rezerwowym? Jakie to jest dla ciebie doświadczenie? Co możesz z tego wyciągnąć, choćby z takiego pojedynczego startu, gdyby się taki trafił?
No już miałem okazję być dwa razy rezerwowym w cyklu Grand Prix i to akurat było w Gorzowie, ale jeszcze nie miałem być okazji w Warszawie. No to na pewno super, super, że dostałem taką nominację, więc to na pewno kolejny krok do przodu, gdzie wyciągnę na przykład jakieś doświadczenie z tego, nawet z tej perspektywy, że będę tam w parku maszyn i widział to wszystko, jak najlepsi zawodnicy się zachowują.
Poprawnie, jeśli się mylę, bo tor w Warszawie testowałeś chyba jakoś w poprzednich latach. Co wiesz w ogóle o tym torze właśnie na Stadionie Narodowym?
Miałem okazję tylko jeździć właśnie w takich turniejach przed cyklami Grand Prix, więc no to jest sztuczny tor, więc a ja nie mam tak okazji jeździć na sztucznych torach, więc to też takie dla mnie coś nowego jest, gdzie tak naprawdę nie jest łatwo jeździć na takich torach.
I ostatnie pytanie. Takie starty w Grand Prix pewnie też będą dobrym doświadczeniem przed indywidualnymi mistrzostwami świata juniorów, gdzie dostałeś dziką kartę na eliminację w Krakowie. I jakie plany, jakie cele, co z torem w Krakowie? Powiedz po prostu troszeczkę o tym starcie w IMŚJ.
No na pewno idę z celem, żeby dostać się do finału. To jest mój cel, jaki chcę osiągnąć. No turniej jest w Krakowie, gdzie no miejmy nadzieję, że tam już odbędą się wcześniej jakieś zawody i będzie tor naprawdę przygotowany do ścigania, gdzie będzie można walczyć o najwyższe cele.